Michał Nowak, zapraszam na sport. W nowym sezonie Hilary Johnson nie będzie już reprezentowała barw Moja Radomki Radom.
Kanadyjka dołączyła do ekipy z Radomia przed sezonem dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym czwartym. Wcześniej występowała na parkietach Ligi Kanadyjskiej, francuskiej czy niemieckiej. W minionych rozgrywkach Tauron Ligi Johnson zagrała we wszystkich dwudziestu sześciu spotkaniach Radomki i zdobyła w nich trzysta osiemdziesiąt dwa punkty.
Broń Radom w ćwierćfinale Forbet Mazowieckiego Pucharu Polski przegrała na wyjeździe z czwartoligową Mazowią Mińsk Mazowiecki zero do jednego.
Radomianie swoją przygodę z tegorocznym Pucharem Polski rozpoczęli na etapie ćwierćfinału, bo w pierwszej rundzie mieli wolny los. Choć początkowo Broń miała przewagę w meczu z Mazowią, to rywale objęli prowadzenie w trzydziestej ósmej minucie. Po strzale głową Michała Bondary piłka wpadła do siatki. Podopieczni Mateusza Dudka nie byli w stanie odrobić strat, przegrali zero do jednego i odpadli z dalszej rywalizacji. Broń w ostatnich tygodniach ma kryzys formy, nie wygrała od siedmiu meczów, a w czterech ostatnich starciach radomianie nie zdobyli nawet bramki.
To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.